Lepiej uczyć się w grupie czy osobno? Co jest efektywniejsze? Samodzielne zagłębianie tematu, a może wspólne dyskutowanie i analiza zagadnień? Co da nam lepsze oceny i lepsze zrozumienie tego, czego się uczymy? W tym filmiku omówię, jakie są zalety indywidualnej nauki i nauki w grupie, tak żebyś pod jego koniec wiedział, który sposób będzie dla Ciebie lepszy. Podzielę się też z Tobą, kiedy według mnie najlepiej uczyć się samemu, a kiedy wspólnie, bo uważam, że oba te sposoby można wykorzystać, żeby zwiększyć efektywność naszej nauki. A jeśli uznasz ten materiał za przydatny, to bardzo byłem Ci wdzięczny za polubienie filmiku i subskrypcję. Na pierwszy ogień pójdzie nauka samodzielna. Jest to częściej wybierany model uczenia się, ponieważ system nauki promuje indywidualizm. Ocenę otrzymuje uczeń, a nie cała grupa, dlatego jesteśmy przyzwyczajeni do tego trybu. Ma on kilka silnych zalet. Po pierwsze, mniej rozpraszania się. Nauka w grupie łatwo może zmienić się w luźne pogawędki ze znajomymi, całkowicie odbiegające od tematu, którego macie się nauczyć. Oczywiście to w dużej mierze zależy od tego, jakie osoby mamy w grupie. Jeśli wszyscy są zmotywowani, to ryzyko jest mniejsze, ale wystarczy, że jedna osoba będzie miała luźniejsze podejście lub po prostu będzie zmęczona i tempo nauki może istotnie spaść. Nie oszukujmy się, nauka potrafi być nużąca, a wtedy pokusa jej przerwania i przegadania całego wieczoru jest bardzo realna. Jeśli uczymy się samemu, to problem z rozpraszaniem się można łatwo rozwiązać, zostawiając telefon w innym pokoju lub jego wyłączenie. Eliminujemy wtedy rozproszenie spowodowane powiadomieniami i SMS-ami. Zatem nauka samodzielna wiąże się z łatwiejszą koncentracją i długotrwałym utrzymaniem uwagi. Po drugie, sam kontrolujesz swoje tempo nauki i plan nauki. Masz różne plany, zajęcia pozaszkolne, hobby czy obowiązki. Nie masz całego wolnego dnia na naukę? Tutaj nie ma problemu. Jeśli uczysz się samemu, to sam kontrolujesz, kiedy i jak długo będziesz się uczyć. Nie musisz brać pod uwagę planów innych osób. Ponadto niektórzy z nas lepiej uczą się z rana, a niektórzy wieczorem. Indywidualna nauka pozwala na wykorzystanie momentu w dniu, w którym jesteśmy najbardziej efektywni. Natomiast uczenie się w grupie wymaga dostosowywania się do wszystkich i znalezienia terminu, który pasuje każdemu z grupy. Co nie zawsze jest łatwe, a czasem bardzo czasochłonne. To samo dotyczy tempa nauki. Może uczysz się szybciej niż rówieśnicy i nie chcesz zbyt długo zatrzymywać się na tematach, które już dobrze rozumiesz. Albo masz zaległości i potrzebujesz trochę więcej czasu na nadrobienie materiału. Samodzielna nauka daje Ci swobodę wyboru tempa, które Ci odpowiada. Po trzecie, wolność wyboru techniki uczenia się. Jak już wspominałem w wielu filmikach, najefektywniejszą potwierdzoną badaniami metodą uczenia się jest nauka aktywna, czyli przepytywanie się z materiału, który chcemy zapamiętać. Technik nauki aktywnej jest wiele. Niektórym pasuje przepytywanie się fiszkami, a niektórzy wolą po prostu na głos z pamięci opowiadać i tłumaczyć dany temat, czyli używać tak zwanej techniki Feynmana.
Nauka samemu pozwala Ci na wybór, której techniki chcesz użyć. To samo dotyczy robienia notatek. Może potrzebujesz zrobić sobie notatki z podręcznika, żeby lepiej zrozumieć temat, a twoi znajomi wolą uczyć się wyłącznie bezpośrednio z podręcznika. Gdy uczysz się samemu, nie musisz się przejmować, których technik, szczególnie jeśli są nieefektywne, chcą używać twoi znajomi. No dobrze, teraz przejdźmy do zalet związanych z nauką w grupie. Po pierwsze, motywacja. Gdy spotykamy się ze znajomymi, ustalamy jasny cel i współpracujemy, aby go osiągnąć, to odczuwamy silną chęć działania, ale i satysfakcję z tego, że działamy razem. Zasada ta dotyczy zarówno sportów zespołowych, jak i wspólnej nauki, gdzie celem jest zaliczenie egzaminu czy otrzymanie wysokiej oceny ze sprawdzianu. Odnoszę wrażenie, że gdy uczyłem się w grupie, to nie czułem, że nauka ciągnie się godzinami. Dodatkowo nauka, stając się pracą zespołową, powodowała, że nie chcę być kulą u nogi i spowalniać tempa nauki całej grupy, więc byłem bardzo zmotywowany do pracy w pełnej koncentracji. Pogłębienie zrozumienia tematu. Nie ma lepszej metody na fundamentalne zrozumienie tematu jak dyskusja. Ucząc się tego samego tematu, każdemu z grupy mogą przychodzić do głowy inne pytania. Ponadto każdy z grupy może zrozumieć dobrze część danego tematu, ale mieć problem z inną. Zadawanie tych pytań na głos i wspólne poszukiwanie odpowiedzi pomoże w pełni zrozumieć, a tym samym lepiej zapamiętać to, czego się uczymy. Co więcej, osoby z grupy, które lepiej zrozumiały temat po jego przeczytaniu, mogą od razu odpowiedzieć na pytania, które zadasz. Dzięki temu szybciej odnajdziesz odpowiedzi, niż byś miał ich szukać samemu. 3. Podział materiału i wspólna nauka aktywna. Uczenie się w grupie pozwala na podział materiału, na przykład na poszczególne tematy i podzielenie go między osoby. Dzięki temu można w szybki sposób stworzyć skrótowe notatki z całego materiału, z których będzie korzystać później cała grupa. Będzie to znacznie szybsze, niż byśmy chcieli sami zrobić takie notatki ze wszystkich obowiązujących tematów. Poza tym bardzo efektywnym narzędziem do nauki w grupie jest tak zwana przeze mnie grupowa technika Feynmana. Też polega na podzieleniu tematów między osoby, a następnie każdy z grupy będzie uczyć się w ciszy swojego tematu. Po czym każdy będzie na głos starał się wytłumaczyć swoją część materiału całej grupie. Czyli będzie odgrywać rolę nauczyciela dla innych. Dzięki temu osoba prezentująca utrwala to, co przed chwilą czytała, a w myśl zasady jeśli umiem coś wytłumaczyć, to znaczy to, że rozumiem. A dodatkowo cała grupa może zadawać pytania, przez co będzie wspólnie pogłębiać razem temat. Natomiast sama grupa będzie mieć zaprezentowany temat, co będzie szybsze niż sami by mieli go przeczytać. Głównym czynnikiem, który warunkuje to, czy nauka w grupie będzie efektywna, jest jej skład. Jak mówi klasyk, drużyna jest tak silna, jak jej najsłabsze ogniwo. Ktoś z grupy może być dobrym przyjacielem, ale beznadziejnym partnerem do wspólnej nauki. Nie chodzi mi tutaj o inteligencję, ale o podejście. Jeśli ktoś z grupy cały czas chce szukać wymówek, żeby zwlekać z nauką, proponować cały czas przerwy, które będą przedłużać się w godzinne rozmowy, to cała sesja nauki może być fajnym spotkaniem, ale kiepską sesją uczenia się.
Znalezienie dobrej grupy do uczenia się nie jest łatwe. Z tego względu dobrym wyjściem jest uczenie się w parze. Łatwiej znaleźć jedną osobę do współpracy niż całą ekipę. A nawet w takim małym gronie możesz korzystać z wcześniej wymienionych zalet, nawet jeśli w trochę mniejszej skali. Po tych wszystkich zaletach obu metod uczenia się możesz być trochę zmieszany, bo nie wskazałem definitywnie, który sposób jest lepszy. Wybór metody zależy zarówno od tego, czy mamy odpowiednią grupę do nauki, od terminów, które nas gonią oraz jakiego materiału się uczymy. Bo na przykład myślę, że w naukach matematycznych samodzielnie musimy rozwiązywać zadania. Dlatego sam musisz zdecydować, który sposób będzie dla Ciebie lepszy. Natomiast mogę Ci powiedzieć, kiedy w moim przypadku dobrze jest się uczyć samemu, a kiedy w grupie. Myślę, że nauka indywidualna jest kluczowa, jeśli po raz pierwszy mam styczność z tematem. Gdy po raz pierwszy widzę nowe koncepty, mam do czynienia z wieloma nowymi faktami, to wolę samemu je przyswoić. Dać sobie czas na zrobienie fiszek, opowiedzenie sobie na głos tematu i uzupełnienie luk. Dlatego do nowych tematów bardzo cenię sobie uczenie się moimi ulubionymi metodami, w swoim własnym tempie i w godzinach, które są dla mnie najwygodniejsze. Z drugiej strony nauka w grupie jest świetna do robienia powtórek materiału. Jeśli każdy z grupy wcześniej już uczył się tematu, którego chcemy przerobić i zaczniemy go sobie omawiać, wzajemnie przepytywać się, to efektywnie powtarzamy materiał i go pogłębiamy przed samym egzaminem. Ponadto, jak wspomniałem wcześniej, wspólne powtórki są przyjemniejsze niż samodzielne utrwalanie materiału. Jak zawsze muszę przypomnieć, że nieważne, który tryb nauki wybierzemy, zawsze musimy pamiętać, żeby uczyć się w myśl nauki aktywnej i unikać nauki pasywnej. Dlatego pamiętajmy, żeby nauka nie sprowadzała się wyłącznie do wielokrotnego czytania tekstu, podkreślania definicji, notowania słowo w słowo z podręcznika. Tylko żeby była ukierunkowana na odtwarzanie materiału z pamięci, czyli na odpytywaniu się. Taka nauka jest potwierdzona jako najefektywniejsza i pozwalająca zrozumieć i zapamiętać to, czego się uczymy. Jeśli będziemy uczyć się w myśl nauki aktywnej, to zarówno w nauce samodzielnej i wspólnej ze znajomymi osiągniemy znacznie lepsze wyniki. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć temat nauki aktywnej, to zachęcam Cię do oglądnięcia pierwszego filmiku na moim kanale, czyli 3 sposoby, jak uczyć się skutecznie. Dzięki za oglądanie. Jeśli istnieje temat dotyczący efektywnej nauki, zdrowia lub organizacji czasu, który by Cię interesował, to napisz komentarz, żebym wiedział, na czym się skupić w kolejnych filmikach. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Na razie.